Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza. Od razu przepraszam za mój głosik, ale dopiero co ogarnąłem, że mogę mówić dzisiaj, więc tak. Więc po prostu taki głosik troszeczkę jeszcze zrypany. Nieważne, nieważne. Mamy tutaj mapkę, znaczy w sensie tak, informację tutaj o autorze. Mapa by Kacpi09, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za mapeczkę. Mam kanał na YouTube, mam 12 lat, jestem twoim fanem XD. Oj, fuck. A, bo ja mam game moda, halo, dlaczego ja mam game moda, nieważne, dobra, dopiszemy tutaj XD, nic nie było, nic się nie stało, okej. Co mamy tutaj? Poziomy. Mały parkour, labirynt, łucznictwo, find the button, quiz, drift na lodzie, niespodzianka na koniec. Okej. Time set night, nie, time set 0 w sensie, rozpocznij grę to za chwilkę. Zasady, graj na game mode 0, już sobie ustawiam game mode 0. Stawaj na każdej półpłytce, to spawn point, wyłącz czat chyba nie będzie potrzebny, okej, dobra, wyłączamy sobie czat, skoro tak autor mówi, to możemy schować. Zapamiętaj, światło to twoja droga, okej, mapa nie ma błędów, w trudnych momentach użyj game mode 1, tryb pokojowy jest, miłej gry, dobra. No to co? Światło, żeby zapamiętać, ale czy, aha, takie będą świetlne znaki takie będą, dobra, dobra, mamy na trybie, że tak powiem, powietrznym, ten fajnie kolorowy parkurek, let's go, po prostu. Czekaj, co to jest? Wybierz drogę, łatwa, trudna. Oczywiście, że wybieram trudno, bo jestem najlepszym w parkurze. Tutaj mamy, o fuck, o no faktycznie trudna, nie powiem. Ja! Dobra, to ja już ten, to ten. To ja jednak chyba wolę tę łatwą, nie? Ale jednak jeszcze spróbuję, bo jest szansa, żeby to przeskoczyć, tylko potem ty, to drugie, o kurde, to drugie to już będzie ciężko. Yep. Nie, dobra, coś to mi nie wyjdzie, dobra, ja się killnę. Aha, nie, mam czat wyłączony. Bo tak będę długo ginął, ja bym się szybciej zabił, by było spoko, nie? Wow, halo, <laughs> czekaj, bo, ej, <laughs> zrespiło mnie w powietrzu, proszę tak nie robić. No nie, <laughs> no nie, dobra, teraz to już muszę czat włączyć. Czat, halo, bo mi wywala poza ten w ogóle. Dobra, respawn, game mode 1. Nie, lecę do góry. <laughs> Czemu mi respi, kurde, obok tego? Przecież to powinno mi respić idealnie tam. Kurde. No nic, dobra. Ale ja widzę, że na tej łatwej drodze też nie jest najłatwiej, nie? Dobra, ja sobie robimy tutaj tak. Robimy sobie kill, żeby nie było po prostu i zobaczymy, jak to teraz wygląda. Okej, jesteśmy na tym spawn poincie, dobra, to w takim razie game mode 0 i jedziemy dalej. Dobra. Dobra, nie. Kill.
Ja to zrobię, tylko muszę dobrze się ustawić na krawędzi. O właśnie, na krawędzi. Ja sobie tutaj spawn pointa bym ustawił. Bo ja taki skok to ja go tak często nie powtórzę. No właśnie. Kill. Przy okazji tutaj będę miał spawn pointik od razu. Eps, nie, jeszcze raz kill. Ja to przejdę, ja to przejdę, ja to zrobię. Czekaj, czekaj, czekaj. Pa, widziałem, mówiłem ci, kurde. Dobra, spawn point. I teraz pyk. Dobra, teraz jeszcze nie, ale ja to zrobię. Już dwa takie zrobiłem, to trzeci też taki zrobię. Dobra, nie, jeszcze nie. Nie spawn point, tylko kill, kurde. Spawn pointa sobie w powietrzu nie ustawiaj, bo to nie za bardzo. Dobra, czekaj. Kurde. Tam mnie blokuje ta ścianka, nie mogę tak dobrze sobie wyskoczyć. Jakoś tam wyskoczyłem wcześniej. Kurde. Come on, skup się. Skup się! No nie, za bardzo, za bardzo, za bardzo ścinam, za bardzo chcę, kurde, to tak. Kurde, prawie, już było, już było, już to dobre było. Dobra, nie. Możecie liczyć, kurde, śmierci, bo ja już naliczyłem ze 20, nie? Dobra, czekaj, ja muszę tutaj na krawędzi. Jest, dobra, mamy to, spawn point oczywiście i lecimy w takim razie dalej. Przeszliśmy, kurde, trudniejszą trasę, czajcie to, czajcie to. Dobra, gratulacje, przeszedłeś parkour, dziękuję. Time set 0. O, dobrze, że po każdym takim tym, jak będzie coś takiego, to spoko, bo dzięki temu mi się za każdym razem będzie zmieniało elegancko. Dobra, mamy panę łuka Infinity Power 5, okej. I poziom drugi łucznictwo, no to let's go. Szczelą, trafiłem. I znowu szczelą, nie trafiłem, szczelą i trafiłem. Okej. Tam jest napisane które. A skąd ja niby mam to kurde wiedzieć? Dobra, ciul. Lewe. To będzie na pewno lewe. Tylko muszę wyżej szczelić. Ja pitole. To chyba nie to. To będzie prawe. Trochę niżej. O. I to było jednak prawe, no nieważne. Coś dobrze ci idzie, no widzisz, taki kurde mam dzisiaj dzień normalnie, nie? Dobra, let's go, ale to labirynt to ja czuję, że tym razem mi nie pójdzie dobrze. To sobie schowamy niepotrzebne i lecimy oczywiście w prawo, bo. A ty, tu w prawo nic nie ma. Dobra, lecimy w takim razie w środek. Tutaj też nic nie ma, to w takim razie lecimy tutaj, lecimy tutaj, lecimy tutaj. O kurde, ile tutaj. O, ho, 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 ho. No. To wracamy tędy, wracamy. Nie, nie tędy, wracamy tędy chyba. U. No to teraz coś trudniejsze. Ty, a ja to przeszedłem teraz. O lol. A to szybko mi poszło <laughs> jak na labirynt. Poziom 3,5 labirynt. O fuck, to jest możliwe, ale trudne. Nie, błagam, nie. Kurde, nie lubię tych labiryntów z elytrą. Dobra, no, połóż się. Okej, idziemy.
To będzie przerąbane, dobra, na szczęście mogę sprintować, jak jestem w takim trybie. Jesteś niesamowity. <laughs> Jak ty żeś mnie strollował teraz, chłopie. Co to było? Dobra, pamiętasz spawn point? Aha, to tak, tutaj, tak, spawn point. Dobra, teraz co? Tutaj time set 0. Find the button teraz, dobra. Ja sobie schowam tutaj te rzeczy, bo ich nie potrzebuję. Find the button, find the button. Ale na razie spoko, bo myślałem, że ten labirynt będzie dla mnie taki mega, mega trudny. A udało się, że nie. Makarena, mam to. <laughs> Dobra, find the button 4,5 poziom, dobra. Tam jest podpowiedź, ale to na razie nie. Na razie spróbuję znaleźć bez podpowiedzi, bo ja jestem najlepszy w znajdź przycisk, wy to dobrze wiecie. Tylko ja muszę sobie tutaj, kurde, ogarnąć. Kurde. Dobra. O, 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 a tu będzie, o. Pyk. To nie było takie trudne nawet w sumie, udało się. Dobra, teraz mamy poziom piąty quiz. Ile lat ma autor mapy? 12. Jaki nick ma autor? Kacpi09. Jaka buźka była w informacjach o autorze? XD, tylko tak dużymi. W sensie, no to. Tak jest, kurde. Drift na lodzie, poziom szósty. No szybko mi idzie, kurde, aż jestem w szoku. Ale drift na lodzie coś czuję, że mi pójdzie troszeczkę wolniej. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Ja to muszę przejść elegancko, na delikatniutko i w ogóle na spokojniutko, bo te drifty to trzeba przejść bardzo spokojnie. Ale na szczęście chyba dam radę i teraz... No i jestem. <laughs> Dobra, to łódko, ja ci podziękuję. Kurde. Idź w otchłań. Nie! I spadła. Dobra, a teraz koniec. Time set 0, time set night, time set 0. A teraz koniec. Co to jest? Poziom siódmy, niespodzianka na koniec. Dzięki za przejście mojej mapy, ustaw noc. Okej. I aha, czy mapa się podobała? Tak, nie, okej. Game Mode 1 TNT, okej. No podobała się, podobała się. Czuję, że to będą fajerwerki. Jeee, fajerwerki, look at this shit. I strzelają fajerwerki. Fajne. Normalnie dobre. Te, długo to będzie tak strzelać? Dobra, ja sobie biorę game mode, biorę sobie TNT. Dziękuję. W takim razie ja sobie tutaj przygotuję za ten czas TNT, żeby sobie wybuchło. Jak to głośno strzela. Ile tu jest fajerwerek? To przecie to się będzie kręciło w nieskończoność. Czekaj, zatrzymaj, zatrzymaj to. Cio, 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 cio. Koniec, koniec. Chodź. O, cisza. Starczy z tymi fajerwerkami, bo kurde, żeś nawalił tyle, że ja pitole, nie? Dobra, tu sobie wysadzimy troszeczkę mapkę, bo czemu by nie?
Także no, słuchajcie, możecie napisać, jak tam w ogóle mija wam niedziela, jak tam się czujecie dzisiaj, czy jest fajnie, czy nie jest fajnie, ale mam nadzieję, że będzie fajnie, tak dlatego taki króciutki odcineczek, żeby na spokojniutko sobie dzisiaj, prawda, spędzić dzień. Możliwe, że jakiś live'ik dzisiaj niedzielny sobie, prawda, taki zrobimy, bo czemu by nie, a to będzie na tyle w tym odcinku ogólnie, także tu już więcej rzeczy nie będzie, także to możecie już łapkę zostawić, już możecie wyjść z tego filmu, chyba że chcecie zobaczyć na koniec, prawda, taki klasyczny rozpierdziel mapki, jak to zazwyczaj robię. Mapka jak na taką krótką i wykonaną przez dosyć młodą osobę, bo jednak 12 lat to nie jest jakiś kurde stary pryk, tylko to jest jednak młody bardzo człowiek, no to jednak jakby nie patrzeć, fajna, fajna mapeczka. Faktycznie błędów nie zauważyłem, raczej takich właśnie nie było, więc jak najbardziej okej. Udało mi się w ogóle przejść nawet parkour trudniejszy, co prawda dawałem sobie spawn pointy swoje, ale tylko dlatego, żeby faktycznie to przejść, bo inaczej bym tego po prostu nie przeszedł. Buduję zarąbistą piramidę z TNT, która jak wydupi, to normalnie nie wiem, co tu nic nie zostanie po prostu. To będzie rozdupione i czuję, że tamto w ogóle się nawet rozdupi. Po prostu tak TNT doleci, albo tamto, nie wiem. Ale tak sobie tutaj to rozwalimy. Tak więc ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Tutaj sobie będziemy obserwować. Jak mówiłem, a ty kurde, zostało coś, to jestem w szoku, ale tam to nawet chyba się troszeczkę uszkodziło. Dobra, to jeszcze tutaj, prawda, dokończymy dzieła zniszczenia, żeby nie było. Pyk, teraz już powinno wydupić do końca, jedynie command bloki zostaną. I tak jak mówiłem, nie zostało nic, także dziękuję wszystkim jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa.